Cześć widzowie, a w dzisiejszym odcinku, jak widzicie, gram w to czy tamto, więc stawcie subskrypcję, lajka, no i zaczynamy grać to czy tamto w to. Okej, tymczasem nie mogę dołączyć, nie wiem czemu. O, dołączyłem. Ale mi nogi bolą w ogóle. Ała, moja noga, ała. Mój nogi odpowiedz. Niech twoja krew zostanie wyssana przez wampira, twój mu... Jak brak odpowiedzi. <laughs> Nie brak. Miej 1 milion woleć głód na świecie. Głód? No w sumie te milion to i tak bym mógłbym sobie kupić jakieś, nie wiem, rzeczy. Później im pomóc. Nie masz brwi. Unii browy. Brwi. <laughs> Kurde, ej, ale serio mnie tak nogi bolą, że teraz nie do wytrzymania. Strasznie nam nogi i mieć 1 milion dolarów, zachowaj sobie nogi i sobie zarabiaj. Nogi, bo zdrowie jest ważniejsze. Zadzwoń versus lub napisz. Ja wolę pisać. Nie wiem czemu, ale wolę ogólnie pisać. Dla mnie to jest lepsze, nie wiem. Bo ja się ogólnie nie, czasem boję zadzwonić jakby. Aha, ona woli zadzwonić, okej. Git. Zawsze się spóźnię, zawsze bądź nieprzygotowany. Spóźniać się. Bo byłem przynajmniej przygotowany, nie? No, ciekawe jakie będą odpowiedzi. Ej, prawie wszyscy wybrali, że aby się zawsze spóźnić. Aha, okej, dobra. Zgubię się w lesie w nocy, utknąć w nawiedzonym domu w nocy. Brak odpowiedzi. Brak. Chociaż to, bo może bym się dogadał tam z kimś.
Aha. Dobra, zdania są podzielone. Lecimy na środek. Bądź dzieckiem przez całe życie, dorosłym przez całe życie. Dzieckiem. Lepiej. Aha. Ej, każdy prawie się woli być dzieckiem. Fajnie. Rok bez zębów, rok bez internetu. To tylko rok. Kurde, co ja teraz właśnie wybrałem? No. Pieniądze, sława. Kurde! Nie wiem. Kurde, no co? Co ja wolę? Co? Myśl, myśl! Dobra, już to wolę. Wygląd. Dobra osobowość. Osobowość. No, każdy wybrał dobrą osobowość. No i dobrze. Coś prawdziwą miłość, ale nie masz wielu przyjaciół. Nie, wolę przyjaciół. Ej, więcej wybrał tych przyjaciół. Dobra. Być bardzo zabawnym, ekstremalnie inteligentnym. Inteligentnym. Ej, każdy to wybrał. O kurde. Anime czy filmy? Filmy. Ja filmy. A nie lubię anime. Dobra, i ile włosów to ludzi to wybrało? Serio anime? Boże. Introwertyk, nieśmiały, ekstrawertyk. Pewny siebie. To już to wolę.
Jedna osoba wybrała nieśmiały. Zawsze rozczarowuj ludzi, zawsze złość ludzi. To jest to samo. Zagola. Dobra, okej. Czy Batman? W ogóle ich nie lubię. Nikt. Nikt. Dobra, i co nie wybrali? Musimy to sprawdzić. Każdy się boi, kochany przez wszystkich. Już to wolę. No szczerze. Moi, ach, bamo, idzia, nic, a hazard. Hazarczyni. Miłego domu, miłego samochodu. To i to. Kurde, bo chciałem kliknąć te N2. Praca czy szkoła? Oj. Nic. Kurde, szczerze to nie wiem. Szkoła. Ale drena zrobiłem. Nie no. Teraz to trzeba jakoś splątać. Nie no. Bądź dwa razy bardziej atrakcyjny, bądź dwa razy mądrzejszy. Mądrzejszy, bo nie chce mi się. Ten. Wiesz. Ej, wszyscy to wybrali. Wszyscy dosłownie. O kurde. Całkowicie łysy, całkowicie skrywający całe twoje ciało. Nic, co to za w ogóle pytania? Ja nic nie wybieram. Zobaczymy, co te. Ta ruda. Aha. No sobie można by to ogolić. Kurde, trzeba tak być bardzo zabawnym, ekstremalnie inteligentnym. To już było.
Ej, tylko dwie osoby. A, kurde, jeszcze trzy osoby. Słuchaj, tylko jednej muzyki do końca życia, nie słuchaj muzyki do końca życia. Tylko jednej. Trzy osoby, musimy ich zwalczyć. Ej, film się zakończy w tym momencie, kiedy te wszystkie osoby znikną, oprócz mnie. Już kurde. Dobra. Dobra, introwertyk nieśmiały, introwertyk pewnie, ekstrowertyk pewny siebie. Pewny siebie. Kurde, cztery osoby. Dobra, nie jestem się. <laughs> Nie no. Trochę sobie w to pogramy może. To trzeba być pewny siebie. Bądź dzieckiem przez całe życie, dorosłym przez całe życie. O kurde, ej, ja nie wiem. Przecież nie chcę mieć grzywki, więc no, dorosły. Nie chcę mieć grzywki. To jest samo. Cześć, nagrywam. Zawsze się boi, kochałem przez wszystkich. Nie wiem. Kocham przez wszystkich. Ach. Anime czy filmy? Filmy. Filmy. Filmy, anime, filmy. Więcej ludzi woli filmy. Ja też wolę filmy bardziej niż anime. Miej wymarzoną pracę, ale żyj biednie. Miej pracę, której nienawidzisz, ale żyj bogato. Żyj bogato. Pieniądze są bardzo ważne. Co, woli biednie? Kurde, nic. Nic nie wybieram. Oho, ja jedynie nic.
Długie kręcone włosy, krótkie, proste włosy. To i to. <laughs> Muszę sobie poprawić włosy. Sorry. Wszyscy kręcone włosy? Tylko ja nie? Dziwne. PlayStation czy Xbox? PlayStation najlepsze. Najlepsze. Zobaczysz co inni. Odpowiedzi PlayStation, PlayStation. No! No i gitara. Nie masz brwi? Unibrowy. Mógłbym sobie przycinać przecież. Aha. Chcesz jedną nogi mieć 1 milion dolarów? Zachowaj obie nogi, nic nie zarabiaj. Nic nie zarabiaj. Zdrowie jest ważniejsze. No. Wiesz, kiedy umrzesz? Wiesz, jak umrzesz. Wiesz, jak umrę. Aha. Gorący sos jako krople do oczu. Papier ścierny jako papier toaletowy. Nic! Nic! Ja nic nie wybieram. Chore. Aha. Skittles czy MMS? Kurde. Skittles. Wszyscy MMS-y? Mhm. Niech twoja krew zostaje wyssana przez wampira, twój mózg jedzony przez zombie. Nic.
Mhm. Strój się w lesie w nocy, utknąć na samym domu w nocy. Może ktoś tam jeszcze będzie. W nawiedzonym, kurde! Ej, to było w nawiedzonym! To nic. Kurde. Niebieskie oczy, zielone oczy. Ja mam niebieskie trochę takie. Tak patrzyłem, patrzyłem. Patrzyłem, patrzyłem. Nie wiem. Ej, większość niebieskie oczy. Miłego domu, miłego samochodu. Kurde, ale nogi mnie bolą. No muszę tak. Miłego domu. Bość. Walcz z niedźwiedziem, walcz z lwem. Nic. Aha. Okej. Która jest godzina? A ja zaraz muszę wziąć ten syrop. Rok bez zębów, rok bez internetu. Zdrowie ważniejsze. Ale mi nogi bolą, kurde. Rok bez internetu, ale może grać w gry, które nie są na internet w sumie. Może Match Masters. Albo inne. Poppy Playtime można też grać na przykład. Zostań samemu na wyspie, odwróć z team, którego nienawidzisz. Może byśmy się w końcu zakolegowali. Praca czy szkoła? Ło, kurde! Nie wiem. No szkoła.
Ona praca. No dobra, dobra, okej, okej. 1 milion ulecz głód na świecie, głód. Bez zastanowienia głód. Aha, okej, okej, okej. Jutro może sobie zagrałem w Tycoon w ogóle. Nie wiem. Może tylko. Dobra osobowość. Ja muszę aż wstać, tak mnie bolą te nogi, że ja muszę aż wstać, nie? Zadzwoń czy tekst? Tekst. Ej. Chyba krew z nosa leci. Czekaj. Nie, nic mi nie leci, dobra. Bądź dwa razy mądrzejszy. No dobra. Ej, prawie to wszyscy wybrali. Tylko jedna osoba nie. Zawsze rozczarowuj ludzi, zawsze złość ludzi. Kurde, nie wiem. Rozczarowywać. A to jest prawie to samo. To jest prawie to samo ogólnie. Zawsze się spóźniać, zawsze bądź nieprzygotowany, zawsze się spóźniać. Ogólnie zaraz koniec tego filmu będzie. Dobra, usiądę sobie już. Dobra. Lecimy z ostatnimi pytaniami. Dobra, już se zapamiętam to. Dobra, ja wychodzę z gry. Wchodzę na stronę główną i się czytamy. No dobra, widzowie, no jak już wiecie pewnie, to jest koniec dzisiejszego odcinka, więc stawcie subskrypcję i lajka. No i do zobaczenia w następnym filmie. Czyli ogólnie pewnie z Tycoonu, tak mi się wydaje. Więc no, narka.